Chyba to jest taka moja pierwsza odsłona ever. Krótkie włosy, siostra mi pokręciła. Alright, let's get going. Hej, w dzisiejszym filmie podzielę się z Wami moimi doświadczeniami w temacie powiększania ust, ponieważ poddałam się takiemu zabiegowi 2 tygodnie temu, także mam nadzieję, że film Was zainteresuje, ponieważ powiększanie ust jest teraz na topie, już od kilku lat jest na topie, no i zainteresowanie tematem cały czas nie słabnie, więc w tym filmie Wam opowiem w ogóle, jakie miałam usta wcześniej, jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, jak wygląda sam zabieg oraz rekonwalescencja. Dlaczego w ogóle zdecydowałam się na taki zabieg? Ci z Was, którzy są ze mną tutaj od dłuższego czasu, to wiedzą, macie taki obraz tego, jak moje usta wyglądały wcześniej. Moja górna warga była prawie że niewidoczna. Ogólnie ja miałam bardzo takie małe usta o słodkim kształcie takiego serduszka. To jest taki kształt, który no jest taki śliczny, uroczy, taki lalkowy, no ale ja jednak chciałam, żeby te usta były większe, ponieważ one wcześniej po prostu nie pasowały do mojej twarzy, która jest dosyć duża. I zaczęłam rozglądać się za miejscem, w którym właśnie wykonują takie zabiegi i akurat na Instagramie obserwowałam taki salon i zobaczyłam na początku roku, że wprowadzili taką usługę jak powiększanie ust. I teraz pewnie wiele z Was zacznie już pisać komentarze, że usta powiększa się u lekarza albo chociaż i u kosmetologa. Wiem, ja to rozumiem, jednak ja byłam tak zadowolona z tych zdjęć, które widziałam i cały czas pojawiały się nowe, więc stwierdziłam, że ponieważ powiększanie ust nie jest to taki zabieg na stałe, te efekty no po jakimś czasie znikną. Ja stwierdziłam, że jak na przykład u mnie <laughs> coś nie wyjdzie, to po prostu przez 6 miesięcy będę wyglądała jak debil. Ale z drugiej strony właśnie ten profil publikował bardzo dużo zdjęć przed, po i później jeszcze panie, które poddały się tym zabiegom, wysyłały zdjęcia na przykład 2 tygodnie po. No i tam nie widziałam, aby coś złego się z tymi ustami stało. Także jak przyjechałam do Polski, no to tam zadzwoniłam i się umówiłam, i również moją siostrę, aby te usta sobie powiększyć. No i jak w ogóle przyszłam do tego salonu, to pozdrawiam wszystkie panie, szczególnie Olę, która wiem, że mnie ogląda na YouTubie i w ogóle pierwsze zdanie, które powiedziała: dzień dobry, witamy w naszym salonie, ja cię oglądam na YouTubie, a ja burak. No okej. Weszliśmy do tego gabinetu, powitała nas taka bardzo przyjemna pani, bardzo miła pani, którą również serdecznie pozdrawiam. I na początku zapytała się, czy mamy jakieś pytania i tak dalej. Nałożyła mi taką maść ze znieczuleniem i to jest taki pierwszy etap, jak no, ten cały proces przebiega.
Tam się wypełnia również taką kartę, czy ma się jakieś przeciwwskazania, czy na przykład, nie wiem, ma się nadciśnienie, jakieś problemy z hormonami, czy na przykład boi się igieł, inne rzeczy. <laughs> Pani również nam dała taką karteczkę, czego nie należy robić w ciągu kolejnych 24 godzin, czyli tam na przykład pić alkoholu, nie wiem, wychodzić na słońce, należy pić dużo wody, nie można się na przykład całować, to mi akurat nie groziło. Jak już tam wszystko podpisałam i tak dalej, pani mi nałożyła maść na około 20 minut. I co ta maść robi? No to jest takie znieczulenie miejscowe, czułam takie lekkie mrowienie i no po prostu byłam znieczulona tutaj w okolicy ust, w sensie w okolicy ust, no po prostu usta miałam znieczulone. Na tą maść jeszcze pani mi nałożyła folię, żeby było cieplutko, żeby tam wszystko fajnie się znieczuliło. No i później po tych 20 minutach ciach, ciach, rękawiczki oczywiście założyła i preparat otwierała przy mnie i preparat, który użyła w moim przypadku, był to Juvederm, czyli jest to zwyczajnie kwas hialuronowy. I teraz przejdziemy do samych wkłuć, czy to boli, czy to nie boli, jak wyglądał efekt zaraz po. Także pani, która wykonywała ten zabieg, ona szkoliła się u doktor Bukowej. Ja miałam te usta powiększane za pomocą, przy użyciu metody wielu wkłuć. Także tam pani miała wszystkie certyfikaty na ścianie i tak dalej. Także w ogóle ucieszyła się, jak zobaczyła kształt moich ust. Powiedziała, tu ci tak wyciągniemy, wywiniemy bardziej te wargi, żeby były takie właśnie bardziej pełne. Od razu bardzo mi się to spodobało. Także pani mnie poinstruowała, że powie mi, kiedy brać wdech i wydech. I przy wdechu wbijała mi igłę, a przy wydechu ją wyciągała. No i jak już się tak całkiem synchronizowałyśmy, <laughs> to całkiem, znaczy to w ogóle nie było czuć tych wkłuć, chociaż tutaj wam powiem, że byłam przed okresem i no jednak coś tam czułam, jak mi się pani wkłuwała. Na przykład mojej siostry nic nie bolało wcale. Pani mi dała takie piłeczki, żeby sobie je ściskać. Także no to pomagało, bo przynajmniej miałam co robić z rękami. Moja siostra mnie nagrała właśnie, <laughs> jak tak ściskam te piłeczki, tak a, to ale tak summa summarum to ból bym określiła, nie wiem, na jakiś 1 w skali do 10. Zamknęłam oczy i słuchałam pani. I tyle. <laughs> Jeżeli chodzi o długość całego zabiegu, to on trwał u mnie około 45 minut i to jest uwzględniając to 20 minut do znieczulenia.
Jeszcze tutaj muszę dodać, że na przykład w przypadku powiększania dolnej wargi to nie byłam w stanie powiedzieć, kiedy pani wyciągnęła tą igłę, ponieważ czułam tutaj takie dosyć mocne uczucie rozepchania. I pani też, co mi robiła z tymi ustami, no to je tak ugniatała, ale do środka, a nie na zewnątrz. No i później na samym końcu zrobiła mi zdjęcie, ja również sobie zrobiłam zdjęcie, także tutaj pani mi z góry powiedziała, że ten wygląd ust zaraz po jest trochę karykaturalny, trochę przerysowany, ponieważ ta opuchlizna musi zejść i tak dalej, i tak dalej. Także jak siebie zobaczyłam tak od razu, to pomyślałam sobie, że wow, że te usta po prostu wybijają się na pierwszy plan. I tutaj muszę Wam się przyznać, że ten przerysowany efekt dosyć mocno mi się podobał, ponieważ no jak te usta w ogóle wyszły na ten pierwszy plan, to tutaj mi się wydawało, że po prostu no moja twarz wygląda szczuplej. Także hej. I jeszcze pani mi powiedziała od razu, że w jednym miejscu będę miała siniaka, a ja mówię okej, i że on powinien zejść po jakichś 2 do 3 dni. Teraz Wam powiem cenę, także ja za swoje usta zapłaciłam 450 zł i tutaj wiem, że cena w zabiegu ona się waha od 400, chyba nawet 2000 zł, ale tutaj weźcie pod uwagę, że ja robiłam usta w bardzo małej miejscowości. Także tutaj no na pewno wiecie, koszt zabiegu będzie się różnił diametralnie, na przykład w porównaniu do Warszawy. Ja z samego tego przebiegu zabiegu byłam bardzo zadowolona. Pani zawsze mi tłumaczyła, co tam robi, że na przykład będzie bolało bardziej albo mniej, także super. I też pytała się mnie cały czas, czy boli, czy jest ok, czy jest ok. Ja tylko mówiłam mm. I teraz jak wyglądał proces rekonwalescencji? No to słuchajcie, usta, ja bym nie powiedziała, że te usta mi jeszcze bardziej spuchły kilka godzin później, tylko po prostu ten siniak zaczął wychodzić i był no taki fioletowy i zajmował około, nie wiem, tak 1/5, 1/4 górnej wargi. I usta no były dosyć obolałe, no i pani mi to powiedziała, że no tak będzie, ponieważ ona jednak ten preparat, tak wiecie, ugniatała do środka. Tutaj też nam pani powiedziała, aby na przykład tak nie przygryzać wargi. Jeszcze pani w salonie powiedziała nam, że efekt będzie utrzymywał się do około pół roku, jednak te pierwsze usta wchłaniają się najszybciej. Także ma klientki, które na przykład przychodzą do niej po 3-4 miesiącach i ona też wychodziła z założenia, że Powiększanie ust jest to taki zabieg, który ma te usta upiększyć, a nie żeby zrobić taką przerysowaną kaczuchę. Także tutaj jak to usłyszałam, to od razu mi się zrobiło <laughs> lżej na duchu. Mimo że widziałam, wiadomo, już jej pracę w internecie i mi się podobały, ale no podobało mi się to, z jakiego ona wychodzi założenia i jak wyglądała rekonwalescencja. Także no jak pojawił mi się ten siniak, który zajmował około tak 1/5, 1/4 górnej wargi, no to jakoś super nie wyglądałam. <laughs> Wyglądałam, jakby no ktoś mnie pobił. No ale smarowałam sobie usta maścią Alantan, tą tłustą maścią, tak żeby jeszcze bardziej tam nawilżyć i żeby to gojenie było szybsze, żeby ten proces przebiegał szybciej. Także czy usta mi jeszcze później bardziej spuchły? Mi się wydaje, że nie. Na drugi dzień tylko one były obolałe, czyli na przykład jak ja tak złączyłam i próbowałam tak jakby ścisnąć troszkę, no to czułam taki opór, czułam ten preparat, że on tam jest. Ale to uczucie no, znikło i na chwilę obecną na przykład już nic takiego nie czuję. Ile te usta mi się tak goiły? No to siniak mi faktycznie zniknął po 3, 4, nawet nie 4 dniach, po 3 dniach już tego siniaka w ogóle nie miałam. Ja przez cały wyjazd się nie malowałam, także to już mi tam naprawdę nie zależało na tym. Jeżeli chodzi o to, co jeszcze na przykład pani nam powiedziała w salonie, to żeby przez 24 godziny nic tutaj nie malować ust. Po prostu, żeby one tak pozostały same sobie. I tak na chwilę obecną wyglądają moje usta pomalowane, wypełnione. Także przede wszystkim dużo lepiej mi się je maluje. I jeszcze tutaj te kąciki, które mi tak szły bardziej w dół, no teraz są bardziej uniesione, co również bardzo mi się podoba, bo nie wyglądam, jakbym cały czas się tak patrzyła na kogoś spod byka. Myślę, że powiedziałam Wam wszystko, jeżeli chodzi o moje odczucia, o sam zabieg. Także czy na przykład zdecyduję się na niego ponownie. I słuchajcie, jak wyszłam od razu z salonu, to powiedziałam mojej siostrze tak, że na przykład w lato to potrzeba by mi było zrobić tylko właśnie dwa zabiegi, usta i lifting rzęs, bo właśnie w ten sam dzień robiłam sobie lifting rzęs. Także na przykład jeżeli chcecie, abym ja nagrała taki filmik, no to oczywiście dajcie mi znać, chętnie się z Wami podzielę moim doświadczeniem, ponieważ już robiłam to po raz drugi i uważam, że jest to super opcja, jeżeli ktoś ma na przykład swoje takie długie rzęsy, tylko chce je sobie podkręcić, bo na przykład moje były super proste. No ale dobra, zobaczam z tematu, nie chcemy tego robić. Jeżeli chodzi właśnie o to, co Co się u mnie zmieniło? No to na pewno piję więcej wody, bo pani powiedziała, że <laughs> jak się pije dużo wody, no to wtedy kwas zostaje i się troszkę tak wolniej wchłania. Także hej, zrobiłam sobie nowy nawyk, żeby pić więcej wody. Bo kiedyś właśnie jak wielbłąd, raz na tydzień na przykład. Co jest oczywiście no dosyć słabe, ale hej, pracuję nad tym. Okej, to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie. Jeżeli ktoś na przykład chce wiedzieć, w jakim salonie robiłam usta, to zapraszam Was na mój Instagram. Tam jest wszystko oznaczone. Widzimy się następnym razem. Czy mam efekt kaczki? Nie wiem. But love you so much. Bye!